To nowa seria na kanale z takiej gry o kulce. Pierwszy poziom. W to grałem, ale to było rok temu. I ta gra jest dla mnie po prostu cudem. Bo pamiętam, jak było tu dwieście czterdzieści poziomów i ja wszystkie przeszł, przeszedłem. I, I nie zgadniecie, teraz jest dwa razy więcej. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, chyba źle. A może... Nie, no chyba więcej. I po prostu gra jest fajna. Nie jest taka zła jak na przykład mm, wchodzisz sobie na Roblox i wpisujesz ym, Poppy Playtime, nie? I wyskakują ci podróbki. I te podróbki najczęściej są takie złe, że aż chcesz się walnąć w głowę i powiedzieć do Jezusa, czemu to istnieje? No i tak nie zrobisz, bo się nie da tak zrobić. Ale trudno. Dobra, em, to było mm, dziwne porównanie, ale trudno. Jak rozumiecie, to zostawcie lajka i subskrybujcie mnie, albo was dorwę trzeciej w nocy. Jezu. Czekaj. O M G, ej! Ej, pierwszy raz takie coś widzę. Em, poczekaj. Mm, mm, mm. Bym chciał to i to, no ale to w innym odcinku. Dobra, czekajcie. Kupimy sobie darmową kulkę, bo jest darmowa za zero. No i tak to można grać.
<clears throat> Jestem chory. Tak. Tak mnie łeb bolał. O nie. I moja największa temperatura w ogóle w całej mojej chorobie. I w ogóle... Czekaj. Mama! Ja miałem większą em, temperaturę niż trzydzieści dziewięć i pół? No ale w ogóle w całym moim życiu. Więcej? Miałem czterdzieści czasami? Ej, miałem czterdzieści. O matko! Ale... Mhm. To było... To jest... No Jezu! No nie! Jezus Maria, czemu? Nie. Mm. <clears throat> Nie no. Mm. Jestem taki zły. Jest, no wreszcie. Nie.
Nie, czekaj. Aha, dobra. Jezu, no to jest potrzebny taki refleks.